Jej ulubione miejsce. Dywaniki. <laughs> Pomyślałam, że to, co można zrobić z tym awokado, to po prostu guacamole, bo do niczego innego się nie nadaje. Chyba dziś nie jemy śniadania. Co, kochanie?
Sauna albo opalanko.
<laughs> Tak, Frida? O. Śniadanie Ewelki nie powinno nikogo dziwić. A to moje śniadanko. Ukur. Szatan lata za laserkiem.
Nie ma. No.
Co to jest za poza?
Zejdź z tą dupą z deski.
<laughs> Co za psychol? Kurwa. Friday. Co ty robisz? Jezu. Zaraz umyję tą deskę.
Wiem. Ja chciałam tylko powiedzieć, przypomnieć, że można już nakarmić za darmo zwierzaki z OLX-em. Więc wchodźcie na OLX-a i karmcie zwierzątka, proszę. Mamy akcję, ponieważ moja dziewczyna zamówiła prezent na urodziny i jakaś część prezentu niby doszła, a jej nie ma. I jest strasznie zdenerwowana, a Klaudia się nigdy nie denerwuje. Klaudia jest człowiekiem, który jest w miarę człowiekiem spokojnym, więc bardzo współczuję ludziom, do których będzie <laughs> teraz dzwonić. Oczywiście ja jej mówię, nic się nie stało. Po prostu chodzi o to, gdzie jest ta paczka i co z kasą, jeśli nie doszła, czy cokolwiek. No ale paczka jest, że dostarczona, więc...
Kurde, dziewczyny, to było wszystko w tej jednej paczce. Bo tam były tak jakby zapisane, że one są osobno i mi się pokiełbasiło mi się i myślałam, że po prostu to były dwie oddzielne paczki i zostały dostarczone jedna tak, druga nie, no i wszystko się wyjaśniło. Czyli już mam gotowy prezent. Znaczy, no prawie gotowy, bo jeszcze kilka muszę odebrać. Słodkie. To ktoś zrobił lampeczki na wejściu do klatki. Cześć słodziaki. Jadę na zajęcia, robi się już coraz ciemniej i jest dosyć zimno i w ogóle to jeszcze pada deszcz. Znaczy taki kapuśniaczek bym powiedziała. Także nie będę nagrywać za dużo w drodze. Buziaki.
Znowu tu?
Układam książki. Układam książki te, które są widoczne na meblościance, bo nie podoba mi się ich ułożenie, a chcę, żeby były ułożone super cool. Tam jest złomek, to jest jej miejscowa i tam jest ten sweterek. A my jutro przypuszczalnie kupimy drugi sweterek, ale zobaczymy. Cieszę się, bo też już dostałam dzisiaj info, że moja paczka będzie dostarczona. Myślę, że jutro albo pojutrze, a tam jest taki kontener dla nich, wiecie, do samochodu, że będą miały cały tył dla siebie. No bo czeka nas trochę długa droga za kilka dni, więc się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. No, więc układam dalej. O, teraz przestała. Ale po prostu dywaniki muszą być. O. Nie jedz tego! Nie jedz tego! Świrku! Było drapanie po prostu dywanika. I one muszą tu być. Czy my chcemy, czy nie, dywaniki po prostu zostają. A ja w sumie poukładałam już i jestem zadowolona. Nie poukładałam tak jak Klaudia tutaj, bo Klaudia tutaj poukładała tak, wiecie, tak porządnie, tak kategoriami powiedzmy. Ale myślę, że trochę książek stąd mogłoby iść tu, a trochę stąd mogłoby iść tam, bo tutaj są takie starsze wydania, mocno stare czasami, a tam jednak mamy takie, powiedzmy, współczesne. Więc może to któregoś dnia zrobimy, aczkolwiek wiem jedno, nie mamy miejsca na więcej książek, jeśli chodzi o te meble. Więc trochę na pewno będziemy musiały oddać. Tu już mamy jedną część pod bibliotekę. Myślę, że coś jeszcze dobierze się, jeśli chodzi o jakieś właśnie takie oddanie. No i też trzeba będzie zwolnić z kupowaniem, czy wymienianiem się, czy braniem spod biblioteki. Oczywiście miejsce zawsze na książki się znajdzie, ale jednak trzeba uważać. Tak naprawdę to gadam to, ale wiem, że to jest wszystko bullshit. I tak będziemy kupować książki, i tak będziemy brać książki, i tak ich będzie przybywało. A wiecie, co jest najgorsze w tym? Najgorsze w posiadaniu takiej ilości książek jest myśl o przeprowadzce. A przeprowadzka prędzej czy później nadejdzie.
W zasadzie to już nie jest ważne, czy bliższa, czy daleka, w sensie jaka będzie odległość po prostu miasta czy państwa, do którego będziemy się przeprowadzać, bo to jest jeden ciul, ale po prostu pakowanie tego i ogarnianie tego to jest... Dlatego też na przykład to mnie powstrzymuje, jeśli chodzi o kwiaty, bo chciałabym mieć jakieś takie, może tutaj kwiaty, nie jakieś storczyki czy coś, ale wiecie, takie rośliny. No, ale jak myślę o przeprowadzce, a jednak się przyzwyczajam, bo kiedyś wyhodowałam mango, wyhodowałam awokado i też musiałam zostawić, jak się wyprowadzałam i to było przykre. A wyprowadzałam się za granicę, więc no nie miałam jak tego wziąć, bo dosłownie miałam plecak i walizkę. Więc no ale nic, jak będziemy się przeprowadzać, to <laughs> będziemy dawać znać, jak dajemy sobie radę. Ale no nic, najwyżej kupimy po prostu wielkiego busa i pojedziemy nim za granicę, czy gdziekolwiek.
Kojarzycie to, jak wszystko was wkurwia? O, sorry, nie mogę. Znacie ten moment, jak po prostu macie totalnie chujowy humor, a w pracy ktoś jeszcze wam takie małe rzeczy, nie? Takie żarciki, ale to są toksyczne żarciki. I to po prostu jakoś tak was ten... Albo takie dni, że wszystko wam się nie podoba, co robicie. I tak trzeba walczyć ze sobą, żeby nie myśleć o sobie najgorszych rzeczy. Nie? Żeby nie wpadać w takie Jezu, ale ja chujowo to zrobiłam, albo popełniasz jakiś błąd, nie? I masz takie co za debilny błąd, jakby czemu ja popełniam te błędy? Nie wiem, może normalni ludzie nie mają takich rzeczy. No ale ja mam często takie chwile i muszę z tym bardzo walczyć, bo nie jest czasem łatwo nie overthinkować dosłownie wszystkiego, więc pamiętajcie w takich chwilach, że można mieć gorsze dni, można czasem popełnić błąd, nie trzeba wszystkiego robić perfekcyjnie. Taka rada po prostu ode mnie, żeby nie wchodzić w te myśli takie destrukcyjne, nie? Żeby po prostu mieć takie, okej, widzę was myśli, ale nie macie nade mną władzy. Po prostu wiem, że tam jesteście, ale trzymam was za drzwiami. Rozumiecie?
Taka ode mnie porada. Dobra, buziak.
Totalnie zapomniałam, że muszę sklejać vlogmasa, a właśnie strasznie mnie złapał skurcz brzucha, więc musicie wiedzieć, że to dla was. I chcę wam życzyć dobrej nocy i do jutra.